Cześć. O, siema, witajcie, Piotrek z tej strony. Witajcie na kanale Jazda po 40. Dzisiaj trzeci dzień testu. Znaczy nie pod rząd, ale trzeci dzień. Dzisiaj jeżdżę na trybie ECO. I cóż, zrobiłem już 3 przejazdy. Albo 2. To nie wiem, ale powiem wam, że to jest może nie taka sama, ale dość, dość zbliżona jazda do analogowego roweru. Ten tryb ECO rzeczywiście jest ECO, bardzo oszczędny w pomoc. Pomaga wtedy, kiedy potrzebujemy, ale też jakby to powiedzieć, no, znacząco w tym wsparciu odstaje od pozostałych dwóch trybów. Znaczy, już po pierwszym podjeździe czułem różnicę, przy drugim już było lepiej, ale to nie zmienia faktu, że między trail a boost nie czułem takiej różnicy jak między eco a tym, co jechałem ostatnio. Czyli między eco a boost to jest przepaść, to wiadomo. Ale między eco a trail też pewnie tak będzie. Przy jeździe w dół to niewiele tam jest różnicy w niektórych miejscach, to jest takie coś, że trzeba podpedałować, ale przy pewnej prędkości i przy jakiejś tam kadencji, jeżeli się przygotujemy, to to jest ok. Ale jeżeli chodzi o wsparcie pod górę, no to tutaj znaczącą różnicę widać. To muszę przyznać. Nie wiem, jak wypadnie ten tryb, czy jedno jest pewne. Na pewno jest tak, że baterii na pewno wystarczy na te 2 godziny. Zobaczymy, ile dam radę przejechać na tej baterii, ale obawiam się trochę, że przy tym tempie i sposobie jazdy słabym ogniwem w tym wypadku będę ja. To znaczy mieliśmy już przy trybie boost sytuację, w której to bateria nie wytrzymała do 2 godzin. W przypadku trybu trail skończył się czas, bateria wytrzymała, a tutaj może się zdarzyć tak, że skończyć to się skończę ja. Baterii pozostanie i czasu też, ale zobaczymy. Znaczy czas, no podejrzewam, że 2 godziny przejeżdżę, natomiast nie wiem, czy wyjeżdżę całą baterię. Zobaczymy, jak będzie ze zużyciem. Dobra, 2-3 minuty, tyle odpoczynku. Łyk izotonika i jadę na górę.
Dobra, update. Wyjechałem na górę trzeci raz. Godzina 7 minut. 7 km, 37 minut aktywnej jazdy. I powiem Wam, że jestem trochę zmęczony już. Przerwy po wyjechaniu są zdecydowanie dłuższe. Ta pierwsza może nie była, bo tam jeszcze miałem siły oczywiście. Druga może też nie, ale teraz trzecia. No już wymagała ode mnie nawet zdjęcia kasku. Tak jak mówię, może być tak, że to mi braknie sił, a nie baterii, ale zobaczymy. Skoro zacząłem test, trzeba będzie go dokończyć. Teraz jeszcze z 2 minuty odsapnięcia. Jadę w dół. Na dole nie robię jakichś tam większych przerw. Tak jak normalnie, 2 minuty mniej więcej. Ale tutaj po każdym wjazdem na górę teraz podejrzewam, że będzie troszkę dłuższa przerwa za każdym razem. No i poza tym <clears throat> mam taką sytuację, że coś, czego nie miałem na żadnym z poprzednich trybów, czyli na trail ani na boost, używam najlżejszego przełożenia, żeby podjechać już końcówkę, tą najbardziej stromą część. Na trailu i na boostie w zasadzie poruszałem się od trójki w dół, no, bliżej środkowego zakresu kasety. A tutaj jednak trójkę, czwórkę mogę używać na tych dolnych częściach podjazdu, a na tych górnych już jednak najlżejsza przerzutka wchodzi w grę. Taki tryb. No dobra. 2 godziny czasu minęło. Zjechałem, wyjechałem i zjechałem 5 albo 6 razy, nie wiem dokładnie, zaraz zobaczymy. 17 kilometrów i 17,17 kilometra. Tyle zrobiłem. Czekajcie, co tam jeszcze mi pokazuje dokładnie licznik.
653 metry wspinania, czyli 6 razy musiałem być na górze, więc 6 razy wjechałem i 6 razy zjechałem. Minęło dokładnie 2 godziny, tam 2 minuty bodajże, ale już nie chciałem jechać dalej. Z prostego powodu, przeokrutnie się zmęczyłem. Jest to tyle albo o jeden mniej wjazdów i zjazdów niż na trybie trail w te 2 godziny, ale zmęczenie jest dużo większe. To znaczy tam po całości jeszcze byłem w stanie jechać i pewnie przejechałbym z 2 wjazdy, jeżeli tryb trail by się utrzymał. Natomiast tutaj pomimo tego, że baterii jest jeszcze połowa, dokładnie połowa, a połowa kresek jest na screenie, co zresztą zobaczycie, to ja już nie, czy nie to, że nie dałbym rady, nie miałem ochoty zabierać się za podjazd jeszcze jeden, bo w tej drugiej części dość ciężko to idzie. Ogólnie podsumowanie i wszystkie dane za moment zobaczycie. Przez to, że zostało jeszcze połowę baterii, mam taki plan, żeby przyjechać tutaj jutro i dojeździć tą drugą połowę. Skończyłem akurat na dole, więc od dołu sobie zacznę i potem połączę dwa GPX-y. Zobaczymy, ile ten tryb trail da radę pojechać. No bo tam w komentarzach ktoś pisał, że to nie do końca jest tak liniowo zużycie. Znaczy to, że zostało połowa czy tam dwie kreski pod sam koniec, nie oznacza, że to jest tyle samo, co ta połowa na samym początku. Więc zobaczymy. Teoretycznie przy połowie powinienem zrobić drugie tyle, czyli znowu tam godzinę 25 jazdy i 17 km i też 6 razy wjechać i 6 razy zjechać. Ale o tym przekonamy się dopiero jak to wykonam. Jeżeli jutro będzie pogoda, to prawdopodobnie postaram się dokończyć ten test. Natomiast wszystkie statystyki, wszystkie inne rzeczy macie na końcu. Myślę, że zbiorę też gdzieś wszystko jakby w jedną część. Mam też ochotę powtórzyć test dla trybu trail, bo tam jednak dwie rzeczy były troszkę inaczej. Znaczy, pierwsza rzecz była taka, że Przejechałem tylko te 2 godziny, potem już nie jeździłem tak jak jakby do końca na tym trybie. A druga rzecz jest taka, że jednak użyłem tego boosta już na sam koniec, więc to, co mi zostało po tych 2 godzinach, nie zużyłem na trailu, tylko wjechałem tutaj na tą drugą trasę i na booście wjeżdżałem do góry, więc całość przejechana, nie mamy danych jakby z tego, ile na trybie trail udało by się przejechać do samego końca baterii, a to chciałbym sprawdzić. Więc to tyle na dziś. Dla Was to będzie kontynuacja tego filmiku za chwilę, a ja kończę na dzisiaj i moje 2 godziny jazdy dzisiaj minęło. Dzięki za oglądanie, cześć. No siema. Zacząłem drugą część testu, czyli druga połowa baterii do zużycia. Teraz już nie mam czasu ograniczonego, w którym będę jechał, po prostu będę jeździł do zużycia baterii. Mam nadzieję, że wytrzymam. A jak nie, no to też pojawi się jakby w teście. Podejrzewam, że to będzie około 2 godzin całości. Z półtorej godziny może jazdy, może trochę mniej. Gdzieś tam w sieci pod komentarzami <clears throat> ktoś wspominał, że ta druga część baterii zużywa się już troszkę inaczej, w sensie szybciej te kreski uciekają. No zobaczymy, czy to potwierdzi tą teorię. Teoretycznie <clears throat> widzicie albo widzieliście, ile zrobiłem w pierwszej części i to była połowa baterii, ile zrobię w drugiej, zobaczymy. Przy czym od razu wspominam, że tutaj chciałbym zaznaczyć, że ta połowa druga tej baterii to nie jest taki dokładny pomiar, że to nie było 50 na 50, to jest tylko moje jakby wyobrażenie po tym, ile zostało kresek, bo u mnie w aplikacji nie pokazuje wartości procentowych ani jakichś tam liczbowych, jedynie kreski na takim symbolu silnika czy tam symbolu baterii, więc zobaczymy.
Pospadowym to pasowałoby chwilę odpocząć. Ale no.
Jeżeli chodzi o warunki, no myślę, że są bardzo podobne albo przynajmniej zbliżone. Temperatura jest troszkę niższa, nie ma tam 22, 3. Mamy teraz 19 około stopni, więc to jest troszkę niżej niż tamtym razem, ale sucho jest tak samo, reszta tutaj prawie się nic nie zmieniła.
Jeżeli chodzi o rower, no to on tydzień stał. W garażu nie używałem go, trochę się bałem, że może coś tam baterii zużyło się przez to, że po prostu stał, ale jak zapaliłem, jak włączyłem silnik i odpaliłem aplikację, pokazuje tyle samo. I to, co się jedynie zmieniło, jeżeli chodzi o rower, to, że zmieniłem oponę z tyłu. Ona jest taka sama jak była, tylko przełożyłem z Oiza. Ma trochę lepszy bieżnik, bo tamten się już zajeździł. No i przy tej okazji od razu zamieniliśmy to na mleko, czyli już nie ma dętki na tyle. Jest wkładka i jest oczywiście mleko. Więc tyle, resztę opowiem później. Jadę na dół. No dobra, jestem w 3/4 chyba podjazdu. Przy czwartym podjeździe zapalił się tryb ostrzegawczy wyczerpania baterii. Czyli to, co mieliśmy po 2 godzinach na trybie trail i po tam godzinie 30 czy tam ileś na trybie boost. Tutaj mamy dopiero po 2 godzinach, 3 godzinach z jakimiś tam minutami, kilkunastoma, a nie wiem dokładnie, to będę liczył, ale zatrzymałem się, żeby zrobić zdjęcia i update, więc jadę dalej. Zobaczymy, ile jeszcze mi się uda podjechać.